Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Można by pomyśleć, że dzisiaj będzie nuda i nic się nie będzie działo, a tutaj niespodzianka, bo jest kilka propozycji właśnie na dzisiaj. Do kuponów oczywiście przejdziemy za chwilę. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę tutaj pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, które niewątpliwie pomaga wszystko rozwijać. E, powiem o promocji powitalnej w Go Plus Becie, bo e, podwajają depozyty. Jest taka promka cały czas główna powitalna, że podwajają twój pierwszy depozyt legalnie działający w Polsce bukmacher. O tym powiem za chwilę. Odpalimy konkurs, jakieś dwie dychy do zgarnięcia dla was. Zaproszę do wszystkich naszych grup i pogadamy o tych kuponach na dzisiaj. Jeżeli ty chcesz skipować, to skipuj od razu, przewijaj sobie, nie ma najmniejszego problemu. Ja zaczynam od tej promocji, bo Go Plus Bet działający legalnie w Polsce bukmacher podwaja tobie pierwszy depozyt aż do trzystu złotych. Pierwszy krok, żeby generalnie skorzystać sobie z tej promocji, to jest założenie oczywiście konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptujesz sobie zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza i możesz brać udział w promocji powitalnej, to znaczy możesz zgarnąć podwojenie depozytu aż do trzystu złotych, czyli łopatologicznie, jeżeli wpłacisz trzysta, dostaniesz kolejne trzysta na grę w bonusie. Oczywiście to podlega obrotowi, wszystkie, wszystkie wytyczne odnośnie obrotu znajdziecie też w komentarzu pod tym filmem, pod tym linkiem, który tam po prostu jest. Osoby, które chciałyby sobie zerknąć na tego bukmachera cały czas mimo wszystko świeżego, no to tam właśnie odsyłam podwojenie depozytu do trzystu złotych. Oczywiście można wpłacić mniej, bo tam podwajają od pięćdziesięciu, ale maksymalnie to trzysta. Jeżeli ktoś by chciał sobie skorzystać, oczywiście odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, założenie konta to jest minuta. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na naszego Instagrama, na naszego Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały, Strefa Typów, Strefa Typerów, wszystkie linki masz w opisie pod tym filmem, jesteś tam mile widziany, e, wskakuj. I słuchajcie, lecimy z konkursem. Jak zawsze dwie dychy do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy oczywiście, łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Espanyolem a Teneryfą. Dopisujecie swój nick gracza z Go plus Beta, typujecie do dwudziestej pierwszej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Go plus Bet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Komentarze do waszej dyspozycji, a my lecimy do tych wymyślnych kuponów na dzisiaj, bo oferta nie jest najprostsza. Słuchajcie, zaczynamy od kuponu Adama i tutaj Adam to jest jedyna osoba na dzisiejszym filmie, która już u nas na YouTubie typowała. Ostatnio koszykówka była typowana, oddała ta koszykówka bardzo ładnie i dzisiaj znowu ładowana jest koszykówka. Ja doskonale pewnie wiecie, że o koszykówce za wiele nie powiem, więc osoby, które interesują się mocno tą dyscypliną sportu, e, mogą zostawić swój komentarz, czy to jest dobre, bo mamy tutaj zwycięstwo Stargardu i zwycięstwo Anwilu. Po prostu dwa czyste zwycięstwa, tak jak poprzednio e, te, te, te zwycięstwa oddały Adamowi tak naprawdę, bo to jest trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych, słuchajcie, po tych kuponach trafionych ostatnich. E, tak tutaj dwa razy osiemset pięćdziesiąt, czyli ominięty dodatkowy podatek e, i też korzystane z tej promocji, która cały czas w kliku na grę bez podatku jest. dwa tysiące sto osiem na tych dwóch kuponach, no czyli dwa tysiące sto osiem razy dwa może wrócić na tych czystych, proszę ciebie, zwycięstwach z koszykówki. I ja za to trzymam kciuki, żeby tutaj Adam drugi z rzędu, może jakiś dobry typer z koszykóweczki nam się trafi. Drugi z rzędu może być trafiony Lecimy dalej, a dalej mamy grubo granego singla, bo mamy też ominięty podatek od wysokich wygranych w Go Plus Becie. Tutaj mamy trzy tysiące ładowane na zwycięstwo Leganes. E, no słuchajcie, jak sobie zerkniecie na tabelę, bo ja staram się to robić zawsze, chociaż rzucić okiem na to, jak wygląda sytuacja, nie? Słuchajcie, Villar- druga liga hiszpańska, nie? Villarreal B, dziewiętnasta lokata na dwadzieścia dwa zespoły, e, pięć ostatnich meczów to dwa remisy, trzy porażki, z czego trzy porażki to trzy ostatnie kolejki, czyli umówmy się, że dyspozycja nie najlepsza, a jeżeli chodzi o Leganes, pierwsze miejsce na najlepszej drodze, e, żeby awansować tutaj do najwyższej klasy rozgrywkowej w Hiszpanii. Pięć ostatnich meczów, e, dwie porażki, trzy zwycięstwa. Ostatnie dwie kolejki to dwa zwycięstwa, jeden do zera e, z Amorebietą i cztery do zera z Mirandes. No proszę ciebie, ciekawy kurs. Nawet na jakąś podpórę do Ako, żeby sobie wrzucić, nie? Warto się zastanowić, bo tutaj w singlu, no... Mocno łapane, mocno łapane i trzy tysiące może dać tutaj Dariuszowi bardzo mocny e, profit. osiemnasta trzydzieści start spotkania, jeżeli ktoś chciałby się mocniej tym meczem zainteresować. Dalej mamy też drugą ligę hiszpańską, e, bo mamy rzuty rożne, znaczy dwa mecze w sumie nawet z ligi hiszpańskiej. E, Cartagena z Andorrą, mamy rzuty rożne proponowane i powiem Ci szczerze, że w ostatnich meczach całkiem dobrze te rogale wyglądają, bo ostatnie mecze Cartageny to dziesięć siedem, siedem siedemnaście, jedenaście kornerów i jeżeli chodzi o Andorrę, no to osiem, jedenaście, dwanaście, piętnaście, dziewięć. To jest to zachęcające, nie? Druga liga hiszpańska może w kornerach tutaj odda. Jest dorzucony over półtora gola w meczu Alcorconu. To jest w ogóle bardzo duża stawka ładowana, bo to jest dwa tysiące sześćset na stawce, pięć tysięcy sto może wrócić. Over półtora gola w spotkaniu Alcorcon z Realem Oviedo. Jeżeli chodzi o te dwie drużyny, to słuchaj, statystyka goli w tym sezonie. Średnio w meczach e, Alcorconu kibice oglądają dwa przecinek dwanaście gola, dwa szesnaście jeżeli chodzi o Real Oviedo. Więc cyferkowo pod tego overa półtora można powiedzieć, że się spina, nie? Pięć koła może z tego wrócić na niszowym kuponie. To by było naprawdę coś fajnego. Przedostatni kupon, bo oczywiście nie ma tego za wiele dzisiaj. Za tysiąc pięćset złotych na trzy tysiące pięćset, czyli dwa koła profitu mogą wjechać Mateuszowi. Mamy Espanyol z remisem i over półtora gola. Espanyol z remisem i over półtora gola. Espanyol, który e, no też gdzieś tam pewnie ma chrapkę, żeby na dobre włączyć się do walki o e, La Ligę, bo oni są aktualnie na trzecim miejscu. Dwa pierwsze sloty to jest bezpośredni awans, no ale mają punkt straty do miejsca drugiego, cztery punkty straty do Leganes, który jest na pierwszym miejscu. Teneryfa typowy średniak ligowy, pod faworyta z podpórą i overem półtora gola i mamy zwycięstwo derby, to już jest Liga Angielska pierwszy raz dzisiaj z Northampton na wyjeździe, League One, czterdziesta kolejka, grany też typ pod faworyta. Derby drugie miejsce aktualnie i grają z ekipą, która też, no typowy średniak, czternaste miejsce i ostatnio same porażki i, i remisy, a, a derby tutaj cztery zwycięstwa z rzędu, proszę ciebie. I też walka o, a, będzie tutaj o awans do Championship. No ciekawie, ciekawie tutaj pod faworyta dwa typy można powiedzieć. No i jest ta tasiemka od Artura, z niszowych lig wybrana, pomieszana koszykówka w ogóle e, z piłką nożną, bo tutaj słuchajcie mamy tak, mamy overek sto pięćdziesiąt trzy i pół punktów, W meczu Metropolitans z Dijon, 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 e, oczywiście koszykarska Liga Francuska, no cuda dzisiaj na kiju można powiedzieć. Do tego Besiktas też z koszykówki z handicapem minus dwa i pół, no i reszta to już jest piłka nożna. Zwycięstwo Willem, tutaj mogę powiedzieć też, chociaż się trochę wypowiem, nie to co o tej koszykówce, że Willem z Venlo no jest faworytem. Willem to jest ekipa, która też stara się o, o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, jeżeli chodzi o ligę holenderską i wygląda to dobrze, oni liderują aktualnie, nie? Venlo jest na miejscu dziewiątym, jest tutaj pod faworyta. Mamy B T T S-a w spotkaniu Rody i Bredy, dwie ekipy, które e, dobrze wyglądają przede wszystkim w ofensywie w tym sezonie, wyglądają bardzo podobnie, bo Roda w trzydziestu meczach pięćdziesiąt trzy gole strzelone, a jeżeli chodzi o Bredę, no to mamy pięćdziesiąt dwa gole strzelone. Bardzo mocno różnią się te ekipy, jeżeli chodzi o defensywę, bo odpowiednio Roda tylko dwadzieścia pięć goli straconych, to jest drugie miejsce aktualnie w stawce. E, Breda tych goli czterdzieści jeden straciła na razie, więc zdecydowanie więcej. Mamy B T T S, a tutaj no i mamy dorzucone rożne w meczu Villarrealu B, e, który, Liga Hiszpańska druga oczywiście, który gra z Leganes, też już ten mecz dzisiaj był omawiany i overek półtora gola w meczu Barrow i Newport, też League, to jest League dwa w ogóle angielska, e, dwa czterdzieści osiem do trzy zero pięć średnie goli tych e, drużyn odpowiednio na spotkanie. No i tutaj to jest ta taśma, nie? Za dwa tysiące od Artura na dwadzieścia cztery, odjąć podatek dwadzieścia dwa, no z groszem, że tak powiem, e, zostaje. Więc mimo tego, że oferta nie rozpieszcza, dzisiaj taka oferta dla koneserów, to zobaczymy, czy coś tutaj komuś uda się ugrać. Ja mam nadzieję, że tak. Na koniec tobie przypominam, że Go Plus Bet z promocją powitalną cały czas wychodzi do nowych graczy. Jest podwojenie depozytu do trzystu złotych, tak jak widzisz teraz na tym banerku, to znaczy po założeniu konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możesz sobie zrobić depozyt od pięćdziesięciu złotych do trzystu i podwoją ci tą kwotę, którą depozytujesz. Jeżeli ktoś chciałby sobie skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to jest minuta i można działać. Na dzisiaj to by było na tyle. Odpoczywamy tak naprawdę do wtorku, bo we wtorek wiadomo, że znaczy odpo- odpoczywamy od takich po poważnych meczów, nie? Bo we wtorek wiadomo, że Polska robi awans na Euro, a dzisiaj trzymamy kciuki za niszę. Na sam koniec dziękuję, że oglądałeś do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę, subskrypcję zostaw, jeżeli tematyka Cię interesuje. Do naszych wszystkich grup zapraszam, linki w opisie pod tym filmem. Trzymaj się, pozdro, siema elo, nara!